O! To brzmiało źle. <laughs> Kapcioszek spalony.
Dobra, ty powie o nominacji.
Johnny!
Arek! To nominuj za nas dwóch.
Nie.
To może ja najpierw zacznę.
Nominuję Cygana, Marcina Nowaka, Jarząbka, Krzysztof Jarzębowski i Kamil Andrzejewski.
<laughs> Marcino. Dobra, no to teraz ja.
Dziękuję.
To ja nominuję do tego jeszcze Piotrka Kowalskiego i Tomka Rykowskiego. Dziękuję.